Dzień dobry, Józef. Witam po dłuższej przerwie.
Witaj, Jacku. Witaj.
No, naszym tematem przewodnim jest zarządzanie w czasach kryzysu. Mówiliśmy o tym, czy na pierwszym naszym spotkaniu takim wirtualnym mówiliśmy, czy bardziej oszczędzać, czy bardziej inwestować w ludzi. Doszliśmy do wniosku, że trzeba wyważyć. Na naszym drugim spotkaniu mówiliśmy o tym, czy mieć perspektywę krótkoterminową, czy długoterminową. W międzyczasie z moim przyjacielem Andrzejem rozmawialiśmy o roli komunikacji w zarządzaniu w czasach kryzysu. Ale kryzys nie mija. Dalej przed nami trudne jego skutki. Widzimy już 4 miesiące w pandemii. Widzimy duży wpływ na wszystkie nasze organizacje, zarówno korporacyjne, jak i prywatne. I taki powoli dosięga nas lęk, mimo że z komunikatorów, z mediów dochodzą nam informacje, że obronną ręką przechodzimy przez tą sytuację kryzysową, ale czy tak naprawdę jest?
Eksperci nie są zgodni do tego, co nas w przyszłości czeka. Są eksperci, którzy wieszczą zakończenie etapu kryzysowego, wieszczą rozpoczęcie, odbicie i to silne odbicie gospodarki. Jednocześnie są eksperci, którzy twierdzą, że to odbicie nastąpi. Jednocześnie będziemy na nie czekać dłuższy czas. To, co widzimy na dzień dzisiejszy, to kwestia zatrudniania, czyli ten etap zwalniania ludzi, zatrudniania, odmrażania gospodarki na dzień dzisiejszy jest taki niejednoznaczny. Sprawdzamy stan bezrobocia. Bardzo wiele wskaźników mówi o tym, że bezrobocie powinno być znacząco większe. W tej chwili jeszcze tego wskaźnika bezrobocia jeszcze nie widzimy dokładnie, jaki on jest, dlatego że wiele osób jest jeszcze w stanie wypowiedzenia. Czy zwracając uwagę tylko i wyłącznie na rynek polski, krajowy, czy ten efekt mrożenia będzie widoczny i mocno uderzy w trzecim i czwartym kwartale bieżącego roku i odbicie nastąpi dopiero w 2021, czy ten efekt mrożący będzie miał wpływ na zatrudnienie, a tym sposobem i na jakość życia w Polsce, to się dopiero okaże.
No tak, jest teraz taka, jak powiedziałeś, taka przejściowa sytuacja, bo z jednej strony duże firmy, które zdecydowały się skorzystać z pomocy publicznej, a była ona dosyć bogata i obfita w różnych wymiarach, jednocześnie miały tam zapisane w warunkach korzystania z tych funduszy zakaz zwalniania. Więc być może teraz skorzystają przez jakiś czas z tych instrumentów pomocowych, a te duże restrukturyzacje, duże podziały, separacje dopiero nastąpią. Mamy też teraz okres wakacji, które w wiele firmach przebiegają w sposób taki strukturalny, to znaczy firma zamyka się na 2 tygodnie, na miesiąc, bo wtedy przeprowadzane są jakieś większe przebudowy, wprowadzanie nowych linii produkcyjnych czy jakichś nowych modeli, jak to jest na przykład w sektorze motoryzacyjnym. No ale właśnie, to dalej jest takie niepewne, w którym kierunku to pójdzie. No ja mam obawy. Ten zapowiadany dalej wzrost gospodarczy na poziomie 1,1% na ten rok, to może być troszkę zbyt optymistyczne. A co za tym pójdzie, no to właśnie, jeżeli spadnie nam popyt, a jesteśmy gospodarką bardzo opartą na konsumpcji, to w tym momencie może to pociągnąć za sobą taką lawinę skutków. Kiedyś mówiliśmy o tym, o kuli śnieżnej, że to napędza się i może uderzyć, a skutki tego mogą być obserwowane w wielu obszarach. No teraz mamy wybory, więc to też może być jakaś przyczyna wyciszania tej sytuacji prawdziwej. No.
Poruszyłeś trzy istotne tematy. Pierwszy temat to pomoc państwa firmom. Powiedziałeś, że była obfita. Jednocześnie się z Tobą zgadzam, jednocześnie się nie zgadzam. Co do tej obfitości, to w wymiarze takim propagandowym, to ona była duża. W wymiarze rzeczywistym musielibyśmy się skoncentrować, sfokusować się na konkretnych obszarach, na konkretnych branżach.
Mhm.
Bo jeśli mówimy o pomocy państwa na okresie pandemii, to widzimy, że część firm skorzystała i zupełnie niepotrzebnie, bo ta pomoc była na zasadzie siejemy, bierzcie wszyscy.
Jest.
Jest.
Nie?
A to nie o to chodzi. To chodziło o to, żeby dać tym, którzy tego potrzebują. Dostały firmy z branży budowlanej, instalacyjnej. To jest branża, w której głównie ja funkcjonuję.
Stwierdzam, że tym firmom to nie było niezbędne. To było przydatne, owszem. Jednocześnie porównuję swoją działalność do branży hotelarskiej, gastronomii i do branży turystycznej i eventowej.
Mhm.
Mam klientów, którzy prowadzą firmy transportowe, transport ludzi, turystyka zagraniczna, autobusy wożące ludzi do hoteli, pralnie, które pracują na potrzeby hoteli.
Mhm. Mhm.
Niedostateczna pomoc. Pomoc dla firm transportowych niedostateczna.
Mhm.
To wszystko było niedostateczne i jest niedostateczne. Mówimy o tym, że część firm skorzystała z Funduszu Rozwoju w ramach tarcz.
Tak.
Okej, część firm produkcyjnych otrzymała pieniądze, otrzymała wsparcie, utrzymała zespół, liczą na odbicie, to było dla nich dobre. Takich firm jednak jest relatywnie mało. To poruszyłeś jeden wątek. Kolejny wątek, mówiliśmy o nastrojach. Nastroje są różne. Właśnie branża budowlano-instalacyjna jest uzależniona z kolei od popytu na mieszkania. Jeśli ludzie przestaną mieć pracę, przestaną móc zaciągać kredyty, to przestaną kupować mieszkania.
Mhm.
Rynek nieruchomości spadnie. Spadnie zainteresowanie nowymi mieszkaniami, spadnie zainteresowanie budownictwem. To uderzy pośrednio w branżę budowlano-instalacyjną.
No to twoje spostrzeżenia są celne, bo tak, wiele z tych sytuacji dopiero wyniknie po jakimś czasie. Te zmiany, one nie są takie natychmiastowe. Tutaj musimy poczekać na skutki po, nie wiem, dwóch, trzech kwartałach nawet. W niektórych sektorach to po prostu ten cykl jeszcze rozpędem może być dosyć duży, tak jak w budownictwie. Jeżeli są pewne inwestycje rozpoczęte, no to trzeba je skończyć oczywiście, jeżeli fundusze na to pozwalają, ale nowe być może już nie będą otwierane i to spowoduje duży no, taki zator. Nie będziemy mieli pracy dla ludzi, którzy najczęściej w tym sektorze pracowali. Teraz mamy lipiec, więc pojawi się potrzeba rąk do pracy w rolnictwie, będą zbiory. Jak to będzie rozwiązane? No to do tej pory mieliśmy bardzo duży napływ ludzi ze wschodu, którzy pomagali nam przy tych pracach polnych. Jeżeli dalej utrzymany będzie zakaz wjazdu, czy kwarantanna wymagana po przyjeździe, no to nie wiem, jak to się rozwiąże.
Polski rynek pracy ma możliwość wchłonięcia od miliona do 2 milionów osób. Ostatnie lata pokazały, że zarówno rolnictwo, jak i cała branża turystyczna, hotelarstwo funkcjonuje na przybyszach z Ukrainy. Dzięki Ukraińcom polska gospodarka się rozwijała. To jest moje zdanie. Dlaczego się rozwijała dzięki Ukraińcom? Dlatego, że bardzo wiele Polaków młodych po prostu wyjechało na zachód. W ich miejsce do pracy przyjechali Ukraińcy. Dzięki nim stała w ogóle cała branża rolno-spożywcza w Polsce. Dzięki nim funkcjonowała cała branża turystyczna. Jeżdżąc po Polsce, odwiedzając hotele czy nawet ośrodki wypoczynkowe, miałem okazję widzieć, że branża turystyczna, czyli obsługa branży turystycznej, w sensie kelnerzy,
Recepcja. No, to też zwróciłem na to uwagę.
recepcja,
Sprzątaczki.
sprzątanie, tak, cała ta obsługa, to są ludzie zza wschodniej granicy. Nie tylko Ukraińcy, mówię także o innych. Generalnie chodzi mi o pracowników przyjezdnych.
Znaczy dokładnie to, co my wykonujemy w Holandii, we Francji, we Włoszech, Hiszpanii. Prawda?
Tak, dokładnie.
No.
Dzięki temu, że ci Ukraińcy, ci ludzie zza wschodu, pracownicy zagraniczni do Polski przybywają i pracują, świadczą usługi, dzięki temu polskie branża turystyczna, także i branża budowlana, bo zatrudniamy Ukraińców w dużym wymiarze, one funkcjonują, te branże. W tej chwili, tak jak mówiliśmy na ostatnim spotkaniu, gospodarka to są naczynia połączone. To są duże firmy, korporacje, na rzecz których pracują małe firmy. Bardzo dużo działów gospodarki, to co powiedziałeś przed chwilą, idzie pewnym rozpędem. Budownictwo, branża budowlano-instalacyjna idzie rozpędem. Ona staje ostatnia i ostatnia zacznie. W związku z tym w tej chwili rynkowa potrzeba zatrudniania jest relatywnie niska, dlatego że w praktyce branża hotelowa stoi. Branża motoryzacyjna z moich informacji jeszcze stoi. Produkcja samochodów jeszcze stoi. To jeszcze nie ruszyło. Z mojej orientacji wynika, że firmy z branży motoryzacyjnej na liniach produkcyjnych 70-80% pracowników to są Ukraińcy.
Jeśli mamy potrzebę zatrudniania ludzi, to kiedy ta potrzeba zatrudniania ludzi występuje? Ta potrzeba zatrudniania występuje wtedy, kiedy gospodarka się toczy, kiedy dzieją się te rzeczy. W momencie, kiedy stoi turystyka, stoi branża hotelarska, stoi wyselekcjonowana branża produkcyjna, to nie potrzebujemy tych pracowników w tym momencie. Teraz ich nie potrzebujemy. Co się stanie z tymi pracownikami ze wschodu, kiedy my ich teraz nie potrzebujemy, a oni potrzebują zarabiać? Jak to widzisz?
No, i Niemcy, i Austria już deklarowały otwarcie rynku pracy dla Ukraińców, dla Białorusinów. To jest ryzyko. Jak na razie z powodów językowych, kulturowych Ukraińcy woleli pracować w Polsce, bo to jest też duży rynek, ale tak jak mówisz, jeżeli będzie u nas nie będzie tej oferty pracy, a będą gdzieś indziej, no to rachunek jest prosty. Oni też mają przecież rodziny do wyżywienia i jakieś zobowiązania swoje w swoich państwach. Także to jest ryzyko, jak najbardziej. No z drugiej strony mamy też duży rynek pracy w Polsce. Nie wszyscy wyemigrowali na szczęście, więc teraz ta promocja, aby spędzać wakacje w Polsce, co się dzieje? Myślę, że wiele z moich w najbliższym kręgu znajomych wybiera się na wakacje gdzieś tutaj nad morze, na Mazury, w góry. To może pomóc. To może troszkę, to nie będzie pełne zażegnanie tego kryzysu w tej branży turystycznej, hotelarskiej, ale troszkę pomoże, przynajmniej przetrwać do momentu, aż no nie wiem, wynajmą szczepionkę lub lekarstwo na wirusa i znowu zaczniemy funkcjonować tak jak w zeszłym roku. Także to jest jakaś szansa. No ale ryzyko jest. Ryzyko jest, tym bardziej jeszcze, że my coraz bardziej uczymy się pracy zdalnej. Więc w tym przypadku tam, gdzie niepotrzebna jest fizyczna obecność pracownika w zakładzie czy w firmie, to może wykonywać z każdego miejsca na ziemi. Teraz nie może to być, nie musi to być Polak, może ktoś z zagranicy wejść w to miejsce. To może być osoba niepełnosprawna, która do tej pory mogła mieć jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o pracę. Tutaj posiadając jakąś niższą mobilność, może w 100% wykonywać te same obowiązki, co wcześniej pracownicy pełnosprawni. Także ten rynek pracy też może jakoś nabrać, no właśnie, nabrać ciekawego wektora rozwoju, którego wcześniej nie planowaliśmy.
Ewoluować.
Jeden wątek bym chciał poruszyć, ale to po przerwie.